Bataliony dyscyplinarne, w potocznym języku nazywane w skrócie dysbatami, a wśród żołnierzy dieselami, rozpoczęły swoją historię w składzie Armii Czerwonej jeszcze przed rozpoczęciem Wielkiej Wojny Ojczyźnianej w 1940 roku. Formacje te były przeznaczone do odbywania kar przez szeregowych, młodszych dowódców, a także żołnierzy powołanych z rezerwy, którzy popełnili drobne wykroczenia dyscyplinarne lub karne. Skazani wyrokami trybunałów wojskowych byli kierowani do dysbatów, zazwyczaj na okres od 6 miesięcy do 2 lat, w zależności od wagi wykroczenia. Kiedy w czerwcu 1941 roku rozpoczęła się wojna, sytuacja uległa radykalnej zmianie. Większość istniejących wówczas batalionów dyscyplinarnych została rozwiązana, a odbywający w nich karę żołnierze zostali wysłani na front. Niektórych przydzielano do zwykłych jednostek wojskowych, a tych, którzy popełnili poważniejsze wykroczenia, do nowo utworzonych batalionów karnych i kompanii karnych, tzw. sztrafbatów, gdzie szanse na przeżycie były minimalne. Formacje te często wykorzystywano w najbardziej niebezpiecznych operacjach, wysyłając je do walki bez wsparcia, jako mięso armatnie. Po zakończeniu Wielkiej Wojny Ojczyźnianej w 1945 roku sztrafbaty i sztrafkompanie zostały oficjalnie zniesione, ale potrzeba mechanizmów dyscyplinarnych pozostała. W ten sposób ponownie zorganizowano dysbaty, już w powojennym czasie pokoju, które działały w strukturach Armii Radzieckiej aż do rozpadu ZSRR, a w niektórych formach istnieją do dziś, już w Armii Federacji Rosyjskiej. Każdy rekrut po złożeniu przysięgi wojskowej oficjalnie stawał się żołnierzem i od tego momentu ponosił odpowiedzialność karną za wszystkie swoje czyny zgodnie z prawem wojennym. W Związku Radzieckim temat batalionów dyscyplinarnych, dysbatów lub, jak nieoficjalnie nazywali je żołnierze, diesli, był niezwykle niepożądany dla szerokiej opinii publicznej. Władze starały się unikać wzmianek o takich jednostkach w prasie i dyskusjach publicznych. Wszystko, co dotyczyło surowych metod karania wewnątrz armii, podlegało przemilczeniu lub zastąpieniu bardziej neutralnymi sformułowaniami. Dopiero na początku lat 80., wraz z pewnym złagodzeniem cenzury i politycznym odwilżem, niektóre szczególnie głośne przypadki zaczęły przedostawać się do prasy i stawały się domeną publiczną. Żołnierze trafiali do dysbatu z wielu powodów, ale najczęstszym z nich były nieprawidłowe relacje międzyludzkie. Termin ten często krył w sobie brutalne pobicia, znęcanie się i otwarte konflikty między żołnierzami, które nierzadko prowadziły do poważnych obrażeń. Znany jest przypadek, kiedy w jednej z części wojsk powietrzno-desantowych między dwoma spadochroniarzami wybuchła kłótnia, która przerodziła się w brutalną bójkę.
W wyniku tego jeden z nich doznał pęknięcia śledziony, co wymagało natychmiastowej hospitalizacji i pozostawiło go inwalidą na całe życie. Drugi uczestnik konfliktu, uznany za winnego, na mocy wyroku Trybunału Wojskowego trafił na 2 lata do dysbatu. Podobne sytuacje nie były rzadkością, zwłaszcza w jednostkach, w których panowała surowa hierarchia i dominacja fizyczna. Kradzieże i rabunki również często były powodem skierowania do batalionu dyscyplinarnego. Na przykład w jednej z jednostek wojskowych grupa żołnierzy postanowiła ukraść i sprzedać suche racje żywnościowe, aby zarobić trochę pieniędzy. Jednak odpowiedzialność poniósł tylko jeden żołnierz, ponieważ pozostali do momentu wykrycia kradzieży zostali już zdemobilizowani i dlatego nie mogli zostać skazani na podstawie artykułu wojskowego. Jedyny pozostały w szeregach żołnierz trafił do Gbizla, mimo że nie działał sam. Innym, mniej oczywistym, ale całkiem realnym powodem trafienia do dysbatu były próby samobójcze lub samookaleczenia. W większości przypadków takich żołnierzy kierowano na badania psychiatryczne, a następnie do specjalistycznych klinik. Jeśli jednak komisja lekarska uznała daną osobę za poczytalną, a jej działania zostały uznane za świadomą próbę uchylenia się od służby, czekało ją nie łóżko szpitalne, ale surowy reżim batalionu dyscyplinarnego. W jednej z jednostek wojskowych Armii Radzieckiej miał miejsce przypadek, który do dziś wywołuje szok u tych, którzy się o nim dowiadują. Młody żołnierz odbywający służbę wojskową przyniósł na posterunek strażniczy osobisty list od swojej ukochanej. Jak się później okazało, w liście dziewczyna przekazała mu straszną wiadomość. Zmęczyło ją czekanie na jego powrót ze służby i poznała innego mężczyznę. Na końcu listu prosiła, aby o niej zapomniał i nie pisał więcej. Te słowa były dla młodego mężczyzny prawdziwym ciosem emocjonalnym. Jego stan psychiczny gwałtownie się pogorszył. Był przygnębiony, zagubiony i załamany. Nie wytrzymując wstrząsu, żołnierz podjął desperacką i nierozważną decyzję. Uciekł ze stanowiska bojowego, zabierając ze sobą karabin Kałasznikowa i pełny zestaw bojowy. Udał się do najbliższej miejscowości. Po dotarciu do miasta, najpierw wszedł do sklepu spożywczego, gdzie grożąc bronią, zmusił sprzedawczynię do wydania mu butelki wódki i przekąski. Wyobraźcie sobie przerażenie tej kobiety, która znalazła się twarzą w twarz z uzbrojonym mężczyzną w mundurze wojskowym, nie miała najmniejszych szans na obronę. Żołnierz, będąc w stanie głębokiego udręczenia duchowego, zachowywał się agresywnie, ale nie chaotycznie. Wypił alkohol bezpośrednio w sali handlowej, próbując zagłuszyć wewnętrzny ból. Po pewnym czasie do sklepu wszedł miejscowy mieszkaniec. Widząc uzbrojonego żołnierza pijącego wódkę przy kasie, natychmiast się wycofał i zadzwonił na policję, informując o niezwykle niebezpiecznej sytuacji. Reakcja była błyskawiczna. Na miejsce przybyli uzbrojeni funkcjonariusze organów ścigania i komendantura wojskowa. Jednak negocjacje nie przyniosły rezultatu.
Żołnierz, który był już w stanie upojenia alkoholowego i rozpaczy, odmówił poddania się. Wywiązała się krótka, ale zacięta strzelanina, w której na szczęście nikt z otaczających osób nie ucierpiał. Kiedy amunicja zaczęła się kończyć, dezerter zdał sobie sprawę, że nie ma wyjścia. W ostatnim przypływie szaleństwa próbował popełnić samobójstwo, strzelić sobie w głowę. Jednak w krytycznym momencie przeszkodził mu przymocowany do karabinu bagnet, który uniemożliwił przyłożenie lufy do podbródka. Padł strzał, ale kula tylko roztrzaskała dolną szczękę, przechodząc na wylot i powodując straszne obrażenia, niekompatybilne z normalnym życiem, ale nieśmiertelne. Żołnierz został natychmiast przewieziony do szpitala, gdzie spędził prawie rok, przechodząc skomplikowane operacje, rekonstrukcję tkanek i rehabilitację po urazie czaszkowo-twarzowym. Po wypisaniu ze szpitala nie czekały na niego rodzinne ściany ani demobilizacja. Za samowolne opuszczenie stanowiska, kradzież broni, dezercję, stwarzanie zagrożenia dla ludności cywilnej, a także ujawnienie informacji służbowych, został skazany przez Trybunał Wojskowy i skierowany do jednostki dyscyplinarnej, a następnie do kolonii karnej. Pracownicy jednego z batalionów dyscyplinarnych, bizbatów, wspominali niezwykły przypadek, kiedy przybył do nich młody żołnierz, który nie wyróżniał się ani szczególną brutalnością, ani skłonnością do naruszeń. Jednak jego kara była spowodowana banalnym przechwalaniem się. Wszystko zaczęło się od tego, że chłopak, chcąc zaimponować swojej dziewczynie, nielegalnie skorzystał z telefonu służbowego zainstalowanego na terenie magazynu wojskowego, gdzie pełnił służbę wartowniczą. Podczas rozmowy z ukochaną, rozgrzany rozmową, zaczął jej opowiadać, że strzeże magazynu wypełnionego trotylem o takiej mocy, że, według niego, można nim zniszczyć całe miasto. Na nieszczęście dla niego, telefony służbowe w wojsku są zawsze podsłuchiwane, ze względów bezpieczeństwa i zgodnie z protokołem. Jego przechwałki natychmiast trafiły do raportu dyżurnego łączności, a sprawa została zakwalifikowana jako zagrożenie tajemnicy wojskowej. Żołnierz został natychmiast odsunięty od stanowiska, przeprowadzono wewnętrzne dochodzenie, po czym nastąpiło surowe postępowanie wyjaśniające. Nie tylko naruszył regulamin, ale także ujawnił potencjalnie tajne informacje. Wkrótce został skazany za ujawnienie tajemnicy wojskowej i skierowany do odbycia kary w batalionie dyscyplinarnym. Było wiele podobnych przypadków. Za co jeszcze wysyłano do batalionów dyscyplinarnych? Za przechowywanie i zażywanie narkotyków, za udział w znęcaniu się nad nowicjuszami, za samowolne opuszczenie jednostki, za niedbalstwo podczas warty, w wyniku którego zginęli koledzy z powodu nieostrożności, a także za inne wykroczenia. Kary były różne, do 2 lat, a od końca lat 80.
Do 3 lat pobytu w dyscyplinarnej jednostce wojskowej. Zazwyczaj dysbaty były rozmieszczone w odległych, trudno dostępnych rejonach, z dala od dużych miast i baz wojskowych. Jednym z najbardziej znanych takich batalionów był Malininowski Dysbat, utworzony latem 1986 roku w pobliżu wsi Modenówka w rejonie wołodarskim w obwodzie niżegogrodzkim. Stał się on jednym z 16 największych dysbatów ZSRR. Trafiali tam skazani żołnierze z całego kraju, żołnierze piechoty, marines, artylerzyści, czołgiści, piechurzy i spadochroniarze. Wewnątrz jednostki dyscyplinarnej nie było żadnych różnic. Wszyscy mieli takie same fryzury, nosili takie same mundury, wykonywali tę samą ciężką pracę fizyczną i żyli według surowego porządku ustalonego przez dowództwo. Każdy żołnierz, który trafił do dysbatu, miał swoją unikalną, często tragiczną lub absurdalną historię. Porządek dnia w radzieckim dysbacie praktycznie nie różnił się od tego, który obowiązywał w regularnych oddziałach Armii Radzieckiej. Pobudka odbywała się o 6:30 rano, po czym przeznaczano nie więcej niż 10 minut na usie i poranne czynności higieniczne. Następnie odbywała się pierwsza poranna zbiórka i kontrola personelu, przy czym takie kontrole przeprowadzano 4 razy dziennie, w tym wieczorem i w nocy. Po porannym apelu następowało śniadanie ściśle według harmonogramu, podobnie jak obiad i kolacja. Posiłki były zazwyczaj proste, ale sycące, ponieważ obciążenia fizyczne były ogromne. Pozostały czas w ciągu dnia skazani żołnierze spędzali albo na studiowaniu regulaminów wojskowych i norm, albo na zajęciach z musztry, strzelania, przygotowania fizycznego, albo na wyczerpującej pracy fizycznej, takiej jak wycinka lasu, rozładunek wagonów, budowa obiektów gospodarczych, kopanie okopów i rowów, przenoszenie ciężarów. Nierzadko skazani żołnierze pracowali również w lokalnych przedsiębiorstwach, wykonując ciężką i brudną pracę za symboliczną zapłatą lub w ogóle bez wynagrodzenia. Ważne jest, aby zrozumieć, radziecki dysbat nie był więzieniem w klasycznym rozumieniu, ale nazwanie go zwykłą jednostką wojskową byłoby niesprawiedliwe. W przeciwieństwie do więźniów w systemie karnym, którzy po odbyciu kary wracali do domu, żołnierze z dysbatu wracali do armii, gdzie musieli odsłużyć pozostały okres w zwykłej jednostce, często pod podwójną obserwacją dowódców. Jednocześnie w książeczce wojskowej nie umieszczano żadnych adnotacji o pobycie w dysbacie. Informacje były przechowywane wyłącznie w aktach osobowych, do których dostęp mieli tylko pracownicy kadr. Osoby, które miały doświadczenie zarówno jako bizel w armii, jak i więźniowie, często twierdziły, że lepiej spędzić 4 lata w strefie niż 1,5 roku w dysbacie. Według nich w więzieniu można było odsiadywać wyrok, a w dysbacie każdy dzień przypominał katarę.
Odbywanie kary w dysbacie wiązało się z surową dyscypliną, totalną musztrą, wyczerpaniem psychicznym i fizycznym. Każde nieposłuszeństwo, rozmowa bez pozwolenia, niedbałość w mundurze, wszystko to mogło skutkować dodatkowymi karami, aż do przedłużenia wyroku. Armia radziecka, zwłaszcza w powojennych dziesięcioleciach, starała się nie wyciągać brudów na światło dzienne. Naruszenia regulaminu, przypadki nieprawidłowych relacji, bójki, kradzieże, dezercja – wszystko to było starannie przemilczane, aby nie zaszkodzić wizerunkowi wzorowej służby. Jeśli jednak sytuacja stała się znana wyższym dowództwom lub nabrała rozgłosu, do sprawy szybko wkraczali śledczy wojskowi i pracownicy KGB. Wszystko zależało od wagi wykroczenia. Drobne sprawy starano się zatuszować lub rozwiązać na miejscu, ale jeśli przypadek był poważny, skazanego w najkrótszym czasie formalnie wypisywano z jednostki, najczęściej do dysbatu, a w szczególnie ciężkich przypadkach do więzienia wojskowego. Radziecki system sądownictwa wojskowego charakteryzował się szybkością i organizacją. Sprawy nie ciągnęły się latami, wyroki były wydawane sprawnie, a ich wykonywanie rozpoczynało się natychmiast. Miało to zarówno zalety, jak i wady. System był bezlitosny i prawie nie dopuszczał żadnych usprawiedliwień. Gdy tylko dowództwo jednostki wykrywało poważne naruszenie regulaminu lub przestępstwo, od oficerów natychmiast wymagano pełnej charakterystyki winowajcy, począwszy od szczegółowego opisu jego zachowania, dyscypliny i wyników w nauce, a skończywszy na informacjach o rodzinie, wykształceniu i wcześniejszych karach. Wszystko to było formalizowane w sprawie karnej, która była niezwłocznie przekazywana do prokuratury wojskowej. Po sprawdzeniu sprawy przez prokuratora materiały były kierowane do kierownictwa jednego z batalionów dyscyplinarnych, gdzie z góry określono miejsca odbywania kary. Żołnierza zazwyczaj bez ostrzeżenia wsadzano do samochodu pod eskortą i wywożono do odległych zakątków kraju, gdzie znajdowały się główne dysbaty. Mogły to być dzikie tereny obwodów czitańskiego, rostowskiego, nowosybirskiego lub dolnego biegu rzeki w obwodzie niżegorodzkim, gdzie znajdował się wspomniany już batalion dyscyplinarny w Malinie, jeden z największych i najsurowszych w Związku Radzieckim. Szczególnie trudnym okresem w historii dysbatów były lata 90., kiedy to po rozpadzie ZSRR armia zaczęła gwałtownie tracić kontrolę, finansowanie i dyscyplinę. Armia radziecka, zawsze uważana za uosobienie porządku, stała się odbiciem rozdartego wewnętrznymi konfliktami państwa. Szczególnie widoczne było to na tle konfliktów między narodowościami, takich jak konflikt w Górskim Karabachu. Fala wrogości między przedstawicielami różnych narodów szybko przeniknęła również do środowiska wojskowego. Tak więc w jednej z części Zakaukazia doszło do prawdziwej rzezi na tle nienawiści międzyetnicznej. W rezultacie kilku żołnierzy trafiło do szpitala, a inni na ławę oskarżonych. Niektórzy otrzymali realne wyroki więzienia, a lżejsze sprawy zakończyły się wysłaniem sprawców do batalionów dyscyplinarnych. Podobne konflikty miały miejsce również w latach 80., Jednak wówczas nie były one poddawane publicznej dyskusji, starano się je szybko i po cichu stłumić, a winnych izolować od jednostki poprzez przeniesienie do batalionu dyscyplinarnego lub obozu. Dysbat dla niektórych stał się prawdziwą szkołą życia. W obliczu surowego reżimu, nieznośnych warunków, codziennej musztry i presji moralnej wielu żołnierzy radykalnie zmieniło swoje zachowanie. Stali się posłuszni, wykonujący polecenia, zdyscyplinowani, tylko po to, aby nigdy więcej nie trafić do takiego miejsca. Niektórzy po odbyciu kary szczerze dziękowali dowódcom, którzy wysłali ich na reedukację. Jednak dla innych dysbat stał się katalizatorem wewnętrznej nienawiści do systemu, jego hipokryzji, okrucieństwa i obojętności. Stawali się zgorzkniali. Zgorzknienie narastało przez lata, a po demobilizacji tacy byli żołnierze przenosili swoją niechęć do władzy, dyscypliny i państwa do życia cywilnego. Właśnie z takich ludzi często wyrastali chroniczni przestępcy, buntownicy lub margines społeczny, niezdolni do dostosowania się do norm społecznych, a czasem także okrutni przestępcy, zdecydowani zemścić się za upokorzenia w wojsku. W ten sposób wpływ batalionów dyscyplinarnych na losy ludzi był dwojaki. Dla jednych stały się one miejscem resetowania, dla innych spowodowały urazy psychiczne, których skutki odczuwalne były jeszcze przez wiele lat.